Cześć luzaki! W dzisiejszym odcinku po raz kolejny zmiana zawartości paki. Dlaczego zdecydowałem się na przesiadkę? Czy trajce R1 Pro czegoś brakowało? Absolutnie nie. Jest to produkt z górnej póły, Mercedes w świecie wózków paralotniowych, o zaletach którego opowiadałem w filmie, do którego link znajdziecie w opisie. Ja najchętniej do tej trajki dołożyłbym po prostu mocniejszy silnik, co jest możliwe, co udowodnił Adam Pupek z Flytechnic, implementując do niej napęd Rotaxa, w dodatku z elektrostarterem, więc da się to zrobić. Był też pomysł, żeby wraz z producentem Michałem Szelestem wstawić tam nowiuteńki Minari Stratos 400. Michał buduje nieco większe trajki na tym silniku, natomiast dla mnie warunkiem takim bezapelacyjnym było to, żeby trajka w dalszym ciągu mieściła się w samochodzie typu Opel Vivaro, łamane na Renault Trafic, łamane na Nissan Primastar. To było dla mnie mega ważne. Aha, koszty takiej konwersji, bez względu na to, czy na Stratosa, czy na Rotaxa, były dość zbliżone, co wcale nie ułatwiało mi wyboru. I jak to mówi stare przysłowie, gdzie dwóch się bije, tam w marcu jak w garncu. I rzeczywiście zrobił się niezły kocioł, bo znalazł się kupiec na moją 260 i jednocześnie OLX wypluł ogłoszenie na trajkę Paraelementu. A jak wiecie lub nie wiecie, i teraz się dowiadujecie, każdy ich wózek, czy na Rotaxie, czy na czterosuwowej Hondzie, czy na Poliniaku, po prostu jest zaprojektowany tak, żeby po demontażu kosza i śmigła zmieścił się właśnie w takim małym busie, w posiadaniu którego jestem. To był game changer całej tej układanki. Trajka co prawda z rynku wtórnego, ale jej koszt niewiele większy niż rozważane przeze mnie wcześniej konwersje. No i co istotne, mam gotowy produkt, który mogę dla Was też przetestować długoterminowo, bo myślę, że ta trajka zostanie ze mną trochę dłużej. Mamy wrzesień, sezon dogorywa, ale się nie kończy. Myślę sobie, sprzedam Poliniaka, pojadę do Warszawy, zobaczę, co ten Romicki oferuje. Jeżeli będzie to szrot, no to podziękuję i najwyżej zakończę sezon rzucając monetą. Orzeł, konwersja na Rotaxa u Pupka, reszka, Stratos u Szelesta. Ale najpierw Warszawa i Paraelement. Przenieśmy się tam.
No i dojechaliśmy. Wielicka. Wielicka 27, a my mamy znaleźć 30 ileś tam. I to chyba ten budynek jest. Tam przejdziemy. Kasia się rozgląda. W tamtą stronę raczej Kasia. Idziemy szukać. Będziemy szukać. Gdzie to jest? Jeszcze chyba kawałek. Chyba jesteśmy w dobrym miejscu, bo Kasia zlokalizowała znajomy sprzęt. A, to tutaj, tu jesteśmy. Dobra, najciemniej pod latarnią mówią. Wstydzisz się kamer?
Nie.
Nie? Okej, no to możemy nagrywać. Pokażesz nam. Super, fajnie. Pokażemy, jak to jest. Kasia, proszę bardzo, przodem. A u Krzyśka jak w domu. Wszędzie napędy, śmigła, skrzydła, cały klimat motoparalotniarstwa. Nie dało się przegapić, że na ścianach są dyplomy FAI za rekordy świata, szczególnie w lotach odległościowych, w linii prostej, ale także po trójkącie, a to wszystko w tandemie. Paraelement niewątpliwie ma się czym pochwalić. Usiedliśmy przy kawie, pogadaliśmy trochę o lataniu i wszystkim, co wokół niego. Krzysiek pokazał mi też kilka filmów ze swoich lotów, a potem zaczęliśmy oglądać sprzęt, którym dysponuje. Na przykład śmigła Helix, których jest dystrybutorem, oraz skrzydła Dudek Paragliders. Mnie naturalnie najbardziej interesowały skrzydła tandemowe. Wszystkie aktualne promocje możecie znaleźć na jego kanale na YouTube, który nazywa się po prostu Krzysztof Romicki. Na koniec wyszliśmy zobaczyć to, po co tu tak naprawdę przyjechałem. Krzysiek pokazał mi, jak przygotować podjazdy, bo silnik w tej trajce będzie nieco cięższy niż w mojej poprzedniej, więc wytłumaczył mi kilka praktycznych szczegółów. I tak oto minął nam cały dzień, w większości w trasie. Taka dobra dniówka za kółkiem mi wyszła. Wracamy zmęczeni, ale zadowoleni, bo z nowym nabytkiem na pace. No i co, jeżeli warun jutro pozwoli, to będziemy testować. Niestety na lotną pogodę musiałem trochę poczekać, więc zabrałem się za produkcję podjazdów. Dzięki uprzejmości firmy Aluforce ze Skoczowa moje rysunki w błyskawicznym tempie znalazły odzwierciedlenie na arkuszu aluminiowej blachy. Jeśli komuś z Was przydałoby się takie udogodnienie, polecam gości. Rysunki możecie podesłać mi na maila, a jeśli trzeba, wykonam je za Was. Wycięte detale pozostaje jeszcze wygiąć i proszę bardzo, prawie gotowe. Jako że wczoraj pogoda była iście jesienna, zająłem się konstruowaniem najazdów na ten oto wózek. Sprawdzimy jego ciąg i w ogóle przyjrzymy się z bliska.
O, i od razu nam się wypogodziło. Tak to wygląda. Sprzęt generalnie jest używany. Trajka, co dla mnie jest najważniejsze, wchodzi do mojego busa, więc to jest dla mnie najważniejsze. Natomiast to, co mi się podoba w tym wózku, oprócz tego, że oczywiście wchodzi do mojego samochodu, to to, że sam silnik jest osadzony jak gdyby na oddzielnej ramie. On nie jest przyczepiony bezpośrednio do wózka, tylko zobaczcie, że tutaj ta rama jest przyczepiona do wózka na wibroizolatorach dodatkowych, więc mamy tutaj pierwszy poziom wibroizolatorów i tutaj drugi, więc na pewno taka konstrukcja będzie tłumiła drgania skutecznie. To jest całkiem niezłe. Martwi mnie trochę rozstaw kółek, który jest dość, dość wąski, ale no, nie oceniam książki po okładce. Sprawdzę, jak mi się na tym będzie startowało. No dobra, ale tutaj chyba powinno być śmigło, prawda? I ogólnie kosz. Zatem zajmijmy się montażem tych elementów. Jeśli chodzi o montaż kosza, to tutaj też spotkałem się z miłą niespodzianką, ponieważ wszystkie zatrzaski są wbudowane. Na pewno niczego nie zgubię, ponieważ zabawa polega na tym, że trzeba tylko wsunąć górną część kosza. Robię to pierwszy raz, więc pewnie nieudolnie, ale czekam, aż kliknie. Ok. Pierwsza połówka wchodzi. Może zaczniemy od środka. Tutaj też jest taki sam zatrzask, bardzo, bardzo podobny. Na razie zatrzaskuję w ten sposób. Góra i dół jeszcze nie są wpięte. To samo zrobię z drugiej strony, ale właściwie tylko tyle potrzeba zrobić. Tak naprawdę kosz już jest praktycznie złożony. Teraz tylko w tym miejscu tutaj zatrzask, dół, zatrzask i znowu góra zatrzask i dół zatrzask. Banalnie proste. No dobra, tylko jakie śmigło będzie pasowało do tego sprzętu? Otóż mam tutaj ze sobą śmigło drewniane Piotrowskiego, które przywodzi na myśl trochę minione czasy, ale jak przekonaliśmy się w poprzednich odcinkach, drewno wcale nie jest takie złe. Jeżeli ktoś z Was wie coś na temat śmigieł Piotrowski, napiszcie w komentarzach, a ja już zabieram się za montaż tego oto cacka.
Do dokręcania śrub polecam nawet najprostszy klucz dynamometryczny, który nam pokaże moment, z jakim dociskamy śruby. No dobra, no to chyba teraz pozostaje już tylko odpalić ten sprzęt. Będę to robił po raz pierwszy tutaj przed kamerą razem z Wami. Zaczynamy. Uwaga. Sprawdźmy jeszcze manetkę. No tak. Dobra, odbiło. Wow. Za pierwszym razem! Co mogę zmierzyć, to zmierzę i już tradycyjnie na moim kanale tylko po to, żeby zaciekawić moją ciekawość, ciąg statyczny. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to niekoniecznie przekłada się na parametry w locie, ale będę mniej więcej ile to cacko pcha na śmigle, które jest już dosyć legendarne, bo śmigło Piotrowskiego. Sprawdźmy zatem, jaki ciąg statyczny ma Rotax 503 na trajce od Paraelementu. Pomiar statyczny pokazał 112 kg. Spodziewałem się trochę więcej. Z drugiej strony nawet nie wiem, jaka jest średnica tego śmigła, więc za chwilę to zobaczę, ale jak na dzień dobry to i tak 20 kg więcej niż 260, a na 260 też się latało, także jakoś optymistycznie jednak na to patrzę, ale nie mogę wytrzymać, muszę zmierzyć łopatę. No dobra, sprawdźmy to śmigło. Od brzegu do środka to jest 71,5, czyli to by było 143 cm.
No to takie nie największe śmigło, można by było tutaj dołożyć ewentualnie coś większego. 143. No okej, myślę, że na takie tandemy te 110 kg w zupełności wystarczy. No dobra, wydaje mi się, że sprawdziliśmy już wszystko, co mogliśmy sprawdzić tutaj na ziemi. W międzyczasie podłączyłem zapas, więc jak się pewnie domyślacie, jedziemy na startowisko. Zanim jednak przeniesiemy się na startowisko, chciałem sprawdzić synchronizację zapłonu i kompresję silnika, żeby mieć pewność, że ten wątły ciąg to kwestia wyłącznie śmigła. W tym celu udałem się do kolegi Józefa, który, jak mówi, na Rotaxach zjadł zęby. Zobaczcie tylko jego wózek, a zaraz wrócimy do mojego nabytku. O proszę, proszę, i moje kolory, kurczę.
Widzisz, tu takie, na razie to jest kitritką chwycone, nie?
Ty, a to też 500 trójk. No.
Tu czerwony, tam zielony.
Aha, właśnie.
Czekaj, ja ich może oświetlę, to będziesz widział, o co chodzi.
Czerwony, zielony tutaj nowe usprawnienie. Bardzo ładna, zgrabna trajeczka.
Patrz. No i tu mam tablecik Garmina.
Mhm. O proszę, jaki kokpit.
To jest główny wyłącznik, to jest światło z przodu.
Pokazuje woltaż. 12,5. Pięknie.
Kurde, chyba tam kabel wypadł, bo ja to podłączył, bo nie świeci.
Aha, przód powinien świecić.
Tył też nie świeci.
Przód powinien świecić. No to do sprawdzenia, ale fajnie.
Tu chyba kabel wypadł.
To jest twoja konstrukcja od początku do końca?
Kurczę, widzisz. No powiedzmy, że z innej trajki, na której miałem wypadek, nie?
Tak? Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Aha.
Odzyskałem parę rzeczy, ale całą konstrukcję sam zespawałem.
A to jest ten bliźniaczy praktycznie Rotax, tak? Czy ten wcześniejszy?
To jest 377 CDI.
377. No właśnie.
Elektronicznym zapłonem.
Proszę bardzo, jaki zadbany, piękny nowy filterek. Pilot Performance. Filtr powietrza lotniczy. Ja widzę, że tutaj między przekładnią a silnikiem jakąś przekładkę masz. Możesz powiedzieć, co to jest? Jakaś taka podkładka, jakieś wydłużenie? Czy tutaj ingerowałeś chyba w przekładnię, co?
Silnik CDI potrzebuje przekładnię typu B.
Mhm.
A ja miałem ze starego silnika przekładnię typu A.
Aha.
I po prostu było trzeba zrobić taki dystans, przerobić.
Mhm. No i widać, działa. Świetnie się spisuje. Czyli teraz masz przekładnię taką jak u mnie. 2,54 typu B.
No.
No okej. A mierzyłeś mu ciąg na tym e-propsie?
Co?
Mierzyłeś na e-propsie ciąg? Na ziemi, nie?
Nie mierzyłem, bo tego ciągu i tak jest za dużo.
<laughs> No to fajnie, też bym chciał tak powiedzieć. Mam nadzieję, że tak będzie też w moim przypadku. I odstrzała, to jest super po prostu. Widzę tutaj, że jeszcze przedłużenie wydechu jest zrobione bardzo ładnie. Także no naprawdę chodzi pięknie i cicho. Wow. Bardzo ładnie.
Super. Piękna. Teraz będziemy mierzyć kompresję. Sprawdzimy. Jaka powinna być nominalna? Około 10. Czy 10 to już jest dobrze?
No, jak będzie 6, to, ale tu jest więcej, bo pali. Przy 6 by nie palił.
Aha. A ile powinno być? Tak.
No, 9. Mocniej.
Jeszcze?
Jeszcze mocniej.
No.
O, tak.
Jeszcze?
Jeszcze. Dobra.
Chyba się spotkaliśmy z końcem.
I tu jest przed dziewiątką, ale ja to skasuję. Teraz zrobię jeszcze raz.
Wow. Już chyba więcej nie idzie. Przed dziewiątką. Na pierwszym cylindrze.
No ponad 8 tam ma, nie?
No i teraz będzie drugi cylinder mierzony. Ja już się trochę zgrzałem przy pierwszym, także musicie wybaczyć te moje sapanie. No ale ja tu będę pociągał za sznurki teraz. Uwaga. Raz, dwa, trzy. O, zbliżone parametry.
No, to samo.
Także porówno 8.
No.
O, zobaczcie. Sprawdziliśmy zapłon, jest ok. Sprawdziliśmy kompresję, jest ok. Wyczyściliśmy filtr powietrza. Dałem mu trochę więcej powietrza, bo patrzę na te świece, są w porządku, ale nieco ciemne. Tutaj jesteśmy troszkę wyżej, więc może troszeczkę więcej powietrza mu się przyda. Sprawdźmy to. O! Jakby mi się to bardziej uśmiechało, ale ja chyba nie wpiąłem samostawiacza. Tego drugiego, no właśnie. Teraz one pracują równomiernie, przód idzie pierwszy, wszystko gotowe. No i palimy. No pali za pierwszym razem.
No i petarda. Słyszeliście, jak to fajnie pracuje? Po krótkim rozbiegu za chwilę byliśmy już w powietrzu i nawet z tym ciągiem, który w kolejnych odcinkach będziemy zwiększać, różnica między poliniakiem jest kolosalna. Silnik, który na niskich obrotach daje wrażenie, jakby chciał się oderwać od ramy, już od średnich obrotów pracuje równomiernie i rzeczywiście wózek skutecznie jest izolowany od drgań. Mega komfort, absolutny hit i wygląda na to, że zrobiłem całkiem dobry deal. Każdego, kto chciałby spróbować, zapraszam na pokład. A ja tymczasem się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu, jak podobała wam się ta przygoda z przesiadką. No i nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!